Czy kiedykolwiek śniłeś o osobach, które już nie żyją? Ja już śniłem. I gdy to się zdarzyło, budziłem się zdesperowany i spędzałem dzień rozmyślając o moim śnie. Ale co to znaczy? Czy śniący o zmarłej osobie to od Boga, czy nie od Boga? Czy to objawienie? To jest temat, o którym Kościół nie chce mówić, ponieważ wielu obawia się wejścia w inne zrozumienie. A nie powinno być tak. Rzeczy duchowe są rzeczywiste, jesteśmy istotami duchowymi i powinniśmy mówić o rzeczach duchowych. To jest zrozumienie, którego potrzebujemy. Ważny szczegół. Sny o zmarłych mają związek z czymś duchowym, nie pochodzą od Pana. Rzadkie są sny, które ktoś będzie miał jako wspomnienie o osobach, które odeszły. Zazwyczaj sny o zmarłych oznaczają coś innego. To takie jak śnić o starym domu. O tym chcemy dzisiaj porozmawiać. Proszę, zostaw łapkę w górę pod tym filmem, aby wiele osób mogło zrozumieć tę wiedzę i także mogły być uwolnione i błogosławione przez tę wiadomość. Księga Filipian, rozdział 1, wersety od 21, mówi: Dla mnie bowiem życie to Chrystus, a umieranie to zysk. Jeżeli zaś życie na ziemi wciąż ma przynosić owoc mojej pracy, nie wiem co wybrać. Jestem pomiędzy, bo pragnienie mam odejścia i bycia z Chrystusem, co byłoby nieskończenie lepsze. Ale dla was jest bardziej konieczne, abym pozostał na ziemi. Apostoł Paweł mówi nam, że być z Chrystusem jest o wiele lepsze niż być tutaj na ziemi. Niebo to wspaniałe miejsce, miejsce błogosławieństwa, spokoju i gdzie będziesz miał dostęp do obecności Boga. Ale apostoł Paweł powiedział: Mam pragnienie odejścia i bycia z Chrystusem, ale wewnętrznie wiem, że muszę spełnić swój cel tutaj na ziemi, aby potem odejść i być z Nim. Mimo że niebo jest wspaniałe, musimy zrozumieć, że wszyscy mamy cel tutaj na ziemi. Istnieje cel Boży, że jesteś w rodzinie, w której jesteś, że masz dzieci, które masz, że jesteś żonaty z osobą, którą wybrałeś. A ten cel jest większy niż możesz prosić czy wyobrazić sobie. Przeszedłeś wiele wybawień, bo Bóg ma dla ciebie cel. To, że jesteś żywy, a inne osoby, które były ci bliskie, już odeszły, także ma swój cel w twoim życiu. A ten cel Bóg chce spełnić. Kiedy osoba umiera, niezależnie czy trafiła do nieba czy piekła, nie ma już z nią połączenia w twoim życiu. Nie ma już połączenia ze światem doczesnym, z światem duchowym, gdzie się teraz znajduje. Jej ciało pozostaje na ziemi, ale jej duch idzie do Boga, który go dał. W przypowieści o bogaczu i Łazarzu możemy zrozumieć, że bogacz trafił do piekła, a Łazarz do łona Abrahama. Bogacz nie mógł przejść do nieba, a Łazarz, żebrak, nie mógł przejść do piekła.
Była między nimi separacja. Bogacz zapytał Abrahama i powiedział: Ojcze Abrahamie, poślij jednego z umarłych, aby ostrzegł moją rodzinę, że to miejsce tutaj jest realne. A Abraham powiedział, że to niemożliwe, ponieważ nie uwierzą w ten sposób. Jezus zmartwychwstał i wszyscy wierzą? Nie. Wiele osób nie wierzy, że Jezus był w piekle, wyjął klucz śmierci z rąk diabła, zmartwychwstał w trzeci dzień i potem w niebo wstąpił. Są ludzie, którzy w to nie wierzą. Więc nawet jeśli ktoś umrze i wróci, nikt nie uwierzy. Powtórzę, abyś zrozumiał, nie ma połączenia między osobą, która odeszła, a tobą. Osoba, która odeszła, nie pozostaje odłączona. Jej duch nie wędruje, szukając sprawiedliwości. Nie pozostaje również w stanie snu duszy, czekając na zmartwychwstanie. Nie. Od chwili, gdy opuszcza ciało, jest już świadoma. A potem, jak mówi Biblia, po śmierci przychodzi sąd. To się dzieje po śmierci. Biblia mówi, że gdy osoba opuszcza to życie, traci całkowite połączenie z nami. Rozmawiamy, bo żyjemy, ale tak nie jest po śmierci. Nawet jeśli widzisz filmy tej osoby, gdy była żywa, wiesz, że to tylko nagranie. Ale dlaczego więc śnisz o osobach, które już nie żyją? Pod względem duchowym możliwe jest, że istnieją rzeczy w twoim życiu, które jeszcze nie zostały zerwane. I zazwyczaj osoby, które śnią o zmarłych, mają trudności ze snem i spokojem duszy. Wiele osób, które śnią o zmarłych, cierpi na depresję, ponieważ istnieje duchowe połączenie, które nie zostało zerwane. Nawet jeśli to bliska osoba, mąż, syn, żona, dziadek, istnieje duchowe połączenie, które nie zostało przerwane. To dlatego śnisz o tej osobie, która odeszła. Nie daj się zwieść. Uważaj. Modlitwy za osobę, która odeszła, otwierają drogę dla duchów złudzenia, które wchodzą do twoich snów i pocieszają cię. Otwierasz w ten sposób furtki dla depresji, lęku i udręki, aby weszły w twoje życie. To samo dzieje się, gdy śnisz o starym domu. Sen o starym domu jest związany z klątwą w twoim życiu, która nie została jeszcze zerwana. Klątwą, która wciąż działa w twojej rodzinie. I dzieje się tak dlatego, że nie było pełnej nawrócenia do Pana Jezusa Chrystusa. Nie ma klątwy bez przyczyny. Klątwa nie działa, jeśli nie ma przyczyny. Mając przyczynę, klątwa pozostaje aktywna. Dlatego osoba śniąca o starym domu, śniąca o zmarłych, osobach, które odeszły, jest związana z klątwą. Uwaga!
Posiadanie w domu wiele przedmiotów osoby, która odeszła, modlitwy i prośby o siłę dla osoby, która już odeszła, lub prośby do aniołów o pomoc dla osoby, która odeszła. Wszystko to w świat duchowy otwiera możliwość kontynuacji tych snów w Twoim życiu. Nawet jeśli w Twoim śnie osoba mówi do Ciebie, że jest w dobrym miejscu i jest szczęśliwa, również nie jest to od Boga. Czy sądzisz, że Bóg może używać postaci tej osoby, aby z nami rozmawiać po jej śmierci? Odpowiedź jest dość skomplikowana i może budzić wątpliwości. Gdy Bóg przychodzi, aby pocieszyć osobę, nie używa tej samej postaci osoby, która odeszła. Bóg używa postaci innej osoby, aby nie było tego nieporozumienia, że osoba, która zmarła, może powracać we śnie. Możesz otrzymać słowo pociechy od innej osoby we śnie. To rzeczywiście się zdarza. Osoba straciła bliskiego, matkę, córkę. I wtedy przychodzi ktoś we śnie, inny mężczyzna lub inna kobieta, i przynosi słowa wsparcia. Osoba, którą straciłeś, ma się dobrze. Ale nie będzie to ta sama osoba, używająca tej samej postaci tej, która odeszła, która będzie z tobą rozmawiała we śnie. Jeśli śniłeś o osobie, która odeszła, nawet jeśli nie rozmawiała z tobą, tylko przeszła obok siebie lub ci się ukazała, oznacza to, że istnieją klątwy w rodzinie, które trzeba złamać. Ale te klątwy nie mają całkowitego wpływu na ciebie. Jeśli jednak osoba, która odeszła, rozmawia z tobą, oznacza to, że istnieje wpływ duchowy w twoim życiu, który trzeba złamać. Dlatego nie możemy dać legalności wrogowi. Pójście na cmentarz, zapalenie świecy i odmawianie modlitw za osobę, która odeszła, w pewien sposób otwiera legalność duchową, aby zło wkroczyło i przyniosło swoje niepokoje i złudzenia. Rozum, jeśli osoba służyła Chrystusowi w tym życiu, jest z Chrystusem. Ma się dobrze, jest szczęśliwa. Apostoł Paweł miał w niebo wstąpienie, gdzie został uniesiony aż do trzeciego nieba. Widział wspaniałe rzeczy i wiedział, że niebo jest lepsze, to wspaniałe miejsce i lepsze niż ziemia. To bardzo ważne, żebyś zrozumiał to wszystko. I chcę ci dać radę, jeśli często śnisz o osobach zmarłych. Nie módl się za te osoby. Nie mogą cię słyszeć. Poza tym pozwolisz, że wróg cię zwiedzie i wkroczy w twoje życie. Bądź ostrożny. Nie pozwól mu wejść. Duchy związane z tym rodzajem snu przynoszą depresję, niepokój i w niektórych przypadkach problemy psychiczne do rodziny. I każdej nocy, przed snem, powtarzaj to. Szatanie, zakazuję ci wejścia do mojego snu w imię Jezusa. W ten sposób stawiasz barierę ochronną Bożą podczas snu. Zgadza się? Mam nadzieję, że to słowo cię pobłogosławiło i pomogło, a ty również zrozumiałeś. Jeśli zostałeś pobłogosławiony dzisiejszą wiadomością, pomóż ją rozpowszechniać. Polub i udostępnij innym.
Jeśli nie jesteś subskrybentem kanału, zapisz się teraz. Będziesz bardzo błogosławiony, jeśli nas będziesz śledził. Twoje duchowe oczy otworzą się, a będziesz rósł w łasce i wiedzy naszego Boga. Amen.